Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko, moi kochani. Cieplutko, bo jest zimiutko. U mnie tak samo. Strasznie mróz. Wiatr syberyjski. I tak dalej. Co my dzisiaj tu mamy? Mamy dwa razy bingo z papryczką. Chyba papryka, tak mi się zdaje, albo pomidor taki dziwny. I mamy... Jak to się nazywa? Nie wiem, jak to się nazywa. W każdym bądź razie taka sobie ładna korolowa. To weźmiemy sobie od maluszka. Cały wkład to mamy jedenaście dwanaście funtów. Zobaczymy, co w tym maluszku mamy. O, jaka uparta. O, mamy żeton i dwa worki. Mamy dwa worki i żeton. O, jakaś ty uparta. No i oczywiście nic nie mamy. Ja do tej zdrapki to w ogóle nie mam szczęścia. Nie wiem czemu. A zawsze miałam szczęście do takich funciakowych. Nie ma. A ile było? O, no dycha, mogli dać tą dychę. Tak nie ma, tak nie ma, tak nie ma, tak nie ma. Razy? O, jak? No proszę, razy trzy, dlatego nie wygrana. Dobra, nie ma to nie ma. Zmienimy monetkę. Ja te troszeczkę już naddrapałam, bo już jest prawie dwunasta, wtorek, a ja chciałabym to wrzucić w środę. A muszę o czwartej wstać, także chcę szybciutko jeszcze tu podrapać. Dziesiątkę mamy. O, mamy trzy dziesiątki. I tu mamy dziesiąteczkę. Tu nie mamy. Tak, zima u mnie też przyszła. Trójeczki szukamy, mamy tu. Rano jak idę, to jeszcze w miarę jest znośnie, ale później jak wracam z pracy, to już jest makabra. Jakieś wiatry, jakieś nie wiadomo co. sześćdziesiąt osiem szukamy. sześćdziesiąt osiem. Dodam, nie ma więcej. U was też widziałam mrozy po dwadzieścia stopni. Anglicy by chyba zamarzli. Yy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy. Nie ma dwadzieścia trzy, jest dwadzieścia trzy.
Jest dwadzieścia trzy, tylko jedno. dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dobra. No i czternastki szukamy, gdzieś widziałam, no tu widziałam. Tak ósemkę dali. Tylko jedna czternastka, ale chytrus. Ale to chytry naród. dwadzieścia siedem. Mamy tu. dwadzieścia siedem, mamy tu. A jaka zawzięta, no. Oj, tak zdzieram. dwadzieścia siedem, a tu nie ma nic. czterdzieści siedem, dada. Tu nie ma, tu nie ma. O rany, niemożliwe, żeby nie było, musi być. Jest. czterdzieści siedem. Tylko jedno. Dobra, niech będzie jedno. siedemnaście. Mamy tu siedemnaście. Mamy tu siedemnaście. Ale mi się krzywo drapie. Szukamy dwójeczki. Mamy dwójeczkę. No tu mogłoby wpaść sześćdziesiąt jeden. Tylko jedna. pięćdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj. Tu nie mamy, tu nie mamy i tu nie mamy. Strasznie skąpo. czterdzieści dwa. Mamy tu. czterdzieści dwa. Mamy tu czterdzieści dwa. I więcej nic. Będzie pustak. czterdzieści osiem. czterdzieści dziewięć. czterdzieści osiem. No i ostatnia trzydzieści cztery. Mamy tutaj. Albo tak czterdzieści cztery. Nie, nie dadzą. Bo dlaczego? Yy, tu mamy? trzydzieści cztery nie mamy. Czyli pustak. Może w bonusie coś. Szukamy paluszków. Mamy słoneczko. Czyli jest... Wiecie co jest. Bierzemy drugą. Może będzie coś. siedemdziesiąt trzy. Mamy tu. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa. Dobra. Dyszka. Mamy dyszkę gdzieś. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu jest dyszka.
Dyszka, dyszka. dwadzieścia jeden. Tu nie mamy, tu nie mamy. Tutaj mamy. A tu nie mamy. Szukamy dalej. sześćdziesiąt trzy. Tak porozwalają.
Wielkiej dziury
Mm, nie ma. dwadzieścia cztery mamy tutaj. dwadzieścia cztery i tu mamy dwadzieścia cztery. I nie mamy więcej dwadzieścia cztery. Ale teraz szukamy dwadzieścia dwa. No. Strasznie. Aż jedno. Dajcie trzydzieści jeden.
Ale życie
Chytrusy. siedemnaście. siedemnaście, szesnaście, osiemnaście, siedemnaście. No dobrze, idziemy dalej. sześćdziesiąt pięć mamy tu. sześćdziesiąt pięć mamy tu. sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery. trzydzieści siedem mamy tutaj.
Świeże owoce.
No to znowu będzie pustak? No normalnie. Normalnie, normalnie tu trzeba zdrapać. Może co wpadnie? Dziewiątka. Mamy dziewięć. O, i tu mamy dziewięć. I tu mamy dziewięć. I pozamiatane. Dwadzieścia siedem.
Co za człowiek?
Dwadzieścia siedem. Mamy tu. I to wszystko. No nie, no co jest? sześćdziesiąt osiem.
To się
O, jeszcze jedno. I sześćdziesiąt dziewięć. Aleś sobie Ewka zdrapki wzięła.
O,
No. Masakra.
Zobaczymy, ale mieliśmy same dobre rzeczy. Halo, dobry wieczór.
Cienko. Cienko, cieniutko. A tu mamy, nie wiem co to jest, kropla. No naprawdę nic nie ma. Nie ma tak, nie ma tak, nie ma tak, nie ma tak. A tu w poprzek i w ten to ja nie sprawdzałam. Nie, nie ma.
To jest raz.
Dobra, kochani, ostatnia zdrapka. Zmienimy monetkę. Tu mamy dwa bonusy, to na końcu zobaczymy. Zobaczymy, no, będziemy szukać numerów. dwadzieścia dziewięć, szesnaście. Bo nie będziecie widzieć. dwadzieścia cztery, dwanaście, trzydzieści jeden i piętnaście. A jak zaczniemy od końca, ósemki to my nie mamy. trzydzieści dziewięć nie mamy, mamy dwadzieścia dziewięć. Dziewiątki też nie mamy. Czternastki też nie mamy, mamy oboczka. dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery mamy. Oboczek, gdzie ty jesteś? trzydzieści nie mamy, oboczek. O, ekstra. trzydzieści cztery nie mamy. Trójki nie mamy. Co jest? dwadzieścia siedem też nie mamy. dwadzieścia osiem oboczek. No super. siedemnaście oboczek. No wy myślicie, że tylko u was są oboki? Patrzcie, same oboki. trzydzieści osiem nie mamy. dwadzieścia jeden też nie mamy. No i dwójki też nie mamy. Mhm. Osiemnastki nie mamy. trzydzieści siedem nie mamy. dwadzieścia trzy też nie mamy. Mamy oboka. Siódemka. Skąd oni te pojedyncze wzięli, jak ja tutaj nic takiego nie mam? No i proszę. Super zdrapka. Ha, ha, ha. A tu ma być dziesięć, jest trzynaście, tu ma być pięć, jest cztery. O, kochani, masakra. I co ja mam powiedzieć? Nic nie powiem, bo szkoda sobie strzępić jęzora. Nic, kompletnie nic. dwanaście funtów poszło. Przykro, ale nic na to nie poradzimy. Zdrapki takie są. Chciałam szybko, to mam szybko. A szybko to nic nie ma. Jak się robi. Dobrze, moi kochani. Może ktoś zobaczy, może nie. <laughs> Nie wiem. Będziemy się żegnać, bo, bo, bo aż mi szkoda. Pa, na razie.